Dzień dobry. Witam Państwa na dzisiejszym szkoleniu. Tematem naszego spotkania jest ochrona danych osobowych w pracy zdalnej. Chciałbym przekazać Państwu porcję informacji, tych informacji, które są niezbędne nauczycielom i pracownikom niepedagogicznym, którzy zaczynają pracę zdalną. Ja nazywam się Dariusz Skrzyński, jestem prawnikiem, a gospodarzem naszego dzisiejszego spotkania jest Europejskie Centrum Rozwoju Kadr. Zapraszam Państwa na dalszą część szkolenia. Chciałbym poruszyć dzisiaj dwa zagadnienia. Pierwszym zagadnieniem to są prawa i obowiązki pracownika związane z RODO w pracy zdalnej, a w dalszej części zastanowimy się nad przykładowymi zapisami dotyczącymi ochrony danych osobowych w pracy zdalnej.